Marco, jeszcze Hectoris. I Hectoris również, cała siódemka jest już załadowana do maszyny. Jeszcze chwila i konie ruszyły. Tam jako pierwsza Kasala. Kasala, ona się wysunęła na prowadzenie, ale już zmienił ją Volans. I Volans pod niską wagą obejmuje prowadzenie, 1800 metrów do celownika. Na drugim miejscu galopuje Hectoris, na trzecim jest Kasala, czwarta Dangaria, na piątym miejscu Golden Allegra, na szóstym San Marco i stawkę zamyka Księżna Śniegu. Konie mają do pokonania jeszcze około 1400 metrów. Volans, na drugiej pozycji Hectoris, na trzeciej Kasala, na czwartej Dangaria, tu się nic nie zmienia, blisko Dangarii Golden Allegra, dalej San Marco i Księżna Śniegu. 1200 metrów do celownika, Volans reguluje tempo, on prowadzi, na drugiej pozycji jest w tej chwili Kasala, na trzeciej Hectoris, blisko Kasali. Stawka się nieco rozciągnęła, na czwartą pozycję wyszła Golden Allegra, blisko niej cofająca się Dangaria i stawkę zamyka Księżna Śniegu. Volans, Volans, drugi znów Hectoris, trzecia Kasala, dalej ruszyła się tam Golden Allegra i także Księżna Śniegu dołączyła do czołówki, San Marco i Dangaria z tyłu. Na prostą wyprowadzi Volans, Volans, Kasala, Volans, Kasala, Hectoris. Na razie te konie. Volans, Kasala, Hectoris, Księżna Śniegu finiszuje środkiem toru. Volans, Volans utrzymuje prowadzenie. O drugie miejsce zacięta walka kilku koni. Tutaj od pola próbuje ruszyć Hectoris, nie daje rady. Volans utrzymuje prowadzenie. Tam walczą klacze o drugie miejsce. Finiszuje dobrze Księżna Śniegu. Volans, Księżna Śniegu razem z Kasalą. I Volans, Księżna Śniegu, Kasala na czwartej pozycji Hectoris. Pozostałe konie, ostatni San Marco.